Kurt. Cześć, tu Kurt. Witam was w kolejnym odcinku Europki Szmatlandem. Zatem e, nasza sytuacja jest dosyć ciężka. Znaczy powiedzmy, że tam z Moskwą jakoś poradzę. To, to nie jest problem. Problem właśnie to są te, te wszystkie te szmatlandzkie tribesy, te plemiona skurwysyńskie. No bo no, mają ten influence za duży i, i mamy ten... to gówno, zaraz skoro to jest. A tu nawet nie jest pisane. Ale generalnie, że przejęli tam nasze, e, nasze państwo w zasadzie. E, Dominance of the Tribes, proszę bardzo, plus pięćdziesiąt procent koszt technologii, chociaż i tak mamy plus siedemdziesiąt pięć procent ze względu na bycie, na bycie nomadami, e, więc jest trochę źle. E, I trzeba się tego pozbyć. Więc ja myślałem oczywiście, tak pierwszy mój podstawowy pomysł na pozbycie się tego problemu to jest, żeby zmniejszyć ich influence, a jak się zmniejsza influence? Zabierając im e, prowincję. E, ale musiałbym zabrać im wszystkie prowincje w zasadzie, a to by spowodowało, że moje loyalty byłoby na zero. Myślałem, że dobra, ja to mogę przeboleć, mogę spróbować. Ale ktoś mi powiedział, żebym zajrzał do tego waszego niedźwiedzia. Eee, ja, no, nigdy nie oglądam żadnych filmików let's play, ale teraz wyjątkowo obejrzałem tam sobie jakiś tam filmik z plemionami, gdzie sobie z nimi próbował radzić. <laughs> Odcinek dwudziesty czwarty serii Krymem. Eee, <laughs> jo kurwa. No, także wiem, czego nie robić. E, więc okazuje się, że jeżeli bym e, spróbował zabierać e, prowincję plemionom, to gdy już zabiorę im poniżej tego, e, gdy już, no, gdy już uważają, że powinni mieć więcej, bo w tej chwili na przykład jeszcze jedną czy dwie prowincje mógłbym zabrać, ale jakbym zabrał, zabrał w pewnym momencie, kiedy oni chcą więcej prowincji, a ja im zamiast tego zabieram, to jest bunt w każdej prowincji, którą próbuję im zabrać. A ile mamy tych e, prowincji estate'ów? Wszystko, co jest tutaj zielone. Co znaczy, że mieliśmy bunty w połowie kraju. I to, to nie byłoby tak łatwe do poradzenia sobie z, z tym, biorąc pod uwagę, że mamy zero manpowera. Więc opcje są dwie. Albo będę próbował powoli i systematycznie opierdalać im te prowincje. Przy tym jednocześnie będę miał Horde Unity dodatkowe minus dwa e, w ciągu roku, co będzie dawało mi łącznie minus siedem? Gdzieś tak. Minus siedem e, developmenta. No i, no i to byłby problem, to byłby problem, tak. To bym trochę tego dużo tracił, więcej niż byłbym w stanie nabijać prawdopodobnie. Zwłaszcza, że będę musiał radzić sobie z tymi buntami, które będę tutaj robił. Więc mógłbym to systematycznie robić tak, że tak, mam hajs, więc zakupiłbym trochę sobie jedną armię e, złożoną z najemników, bo manpowera na pewno mnie nie stać na tłumienie tych wszystkich buntów, więc zrobił sobie jedną armię z najemników. Stawiałbym w jakiejś prowincji, odbierał im to, tłumił ten bunt, najemnicy by się sami regenerowali poprzez fakt, że e, są najemnikami, nie potrzebują manpowera, prawda? Więc tak, i tak i po kolei, po prowincji, po prowincji byśmy to usuwali, aż w końcu bym im zapierdolił wszystkie prowincje, albo przynajmniej, aż mieliby poniżej sześćdziesiąt procent e, tego gówna. I to by rozwiązało problem. Znaczy, nie do końca rozwiązało problem, bo tu wciąż jak to wezmę, to jeszcze stracę trzy stabilności i coś tam jeszcze, ale to jest już, to już jest szczegół w porównaniu z całą resztą, więc no. E, druga opcja to jest po prostu czekać i liczyć na szczęście, aż jakiś event przyjdzie i mnie uratuje. Bo tu oczywiście jest tak, Rising Tribal Influence to będzie do roku czterdziestego piątego, co znaczy, że to jest osiem lat jeszcze.
E, I wtedy będziemy mieć sześćdziesiąt sześć procent influenza. I sześćdziesiąt sześć procent to już jest niewiele. To już wystarczy zbicie jeszcze tylko o sześć. Więc albo będę liczył na farciarski event i nie zabierał żadnych tam tribesom niczego. Albo może tak. Tak. No nie ma żadnej interakcji, która traci influenza dla nich. No nie ma, nie ma. Są tylko takie, które dają ewentualnie, albo zabierają loyalty. No. Więc takie są opcje. I myślę, że w międzyczasie wolę nie zaprzątać sobie tej głowy. Może akurat mi się przyfarci trochę z eventem w trakcie, kiedy będę robił tą, tą wojnę, bo na razie na tym się trzeba skupić. A już prawie cztery minuty straciłem na tym pierdoleniu, więc tak. Więc zatem jak tu wygląda sytuacja? Ci idą na Galik e, i ci idą na, stoją na Władimir, zabierają to sobie akurat. Okej, okej, spoko. E, I mamy, jak tutaj wezmę, to widzę jeszcze razem z armią Węgier, a Węgry do nas nie przychodzą, więc możemy się nimi nie przejmować, więc weźmiemy military. Ja chcę zobaczyć, ile Moskwa ma jeszcze wojska. O, tu ma nieźle kokszą, pięćdziesiąt tysięcy. I manpowera w chuj. Ale tak, Moskwa, Moskwa, Moskwa. E, Moskwa. Czy ja ją minąłem, czy może jednak gdzieś tu jest? O, Moskwa, proszę bardzo, pięć tysięcy manpowera, dwadzieścia jeden najemników. O Jezu. dwanaście tysięcy mają wojsk totalnie, z czego dwadzieścia jeden to... <laughs> Okej. To im się błyskawicznie zregeneruje w takim razie. To jest, to muszą być wszystko praktycznie, albo znaczna część najemnicy, więc będą mieli zaraz znowu fuj wojska. Będą mnie męczyli, ale jednocześnie muszą strasznie wchodzić teraz w długi. Oni się nie pozbierają po tym wszystkim. Także jadziem. Jadziem, jadziem. Riazań oblegamy, tu sobie Władimir się zajmie, a później idziemy na Moskwę, tak? Taki miałem plan, tylko jak oni się odregenerują, oni tutaj przyjdą. I oni będą chcieli mi to rozpierdolić armię, która jest na Moskwie. Tutaj mamy typów, którzy się tym zajmują, spoko. Ta armia ma poważny problem, widzę. Bo nie za bardzo chce kontynuować oblężenie w obecnej sytuacji. O kurwa, Węgry idą. What the fuck, nie zauważyłem ich. Którędy oni przeszli? Węgry, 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 Węgry. Wy macie przemarsze wojsk jakie? Polska i Litwa dają im przemarsz wojsk. Jakim kurwa prawem? Przemyślałem, że jesteście rywalami. Okej, nie jesteście. No to w pizdu. dwanaście, dziesięć, cztery. To jest dosyć dobry skład. W pełni sprawny. Wiecie co? Ja nie chcę z nimi walczyć w tym momencie. Ja naprawdę tego nie chcę robić, to się może nie udać. Jeżeli jeszcze w trakcie bitwy dołączą tamci. Zresztą i tak muszę ściągnąć wszystkie swoje armie, przynajmniej wszystkie trzy w jedno miejsce, żeby z nimi walczyć. A wciąż może się to źle skończyć. Mm. I w chuj manpowera stracę.
A oni wrócą jeszcze raz. W takim razie ja bym wolał zobaczyć, co mogę ugrać z Moskwą, podpisując pokój w tym momencie, bo to trochę mnie straszy. Co ja tu mam oznaczone? Clear offer, bo nie pamiętam. Nic nie mam oznaczone, okej. Okay. W takim razie... War Goal to jest oczywiście co? Conquest. To znaczy na jakie prowincje ja brałem Conquest? No, żadne. Co? Nie mam claimów żadnych? No to jak to jest? Co to się odpierdala? War Goal. Z War Goal. Won enough battles. Dobra, dobra, to jest po prostu moje zwykłe atakowanie ich, a to Conquest pokazują, a to wcale nie chodzi o to, że podbił jakieś konkretne prowincji. W porządku, więc e, załóżmy, że wezmę to i to i wy się na to zgodzicie. W porządku, w porządku, bardzo cacy, bardzo w porządku. E, I oni nie mają może jakiś z tym, ze złotem? Trade goods? Nie, ja tu mam ze złotem, oni już nic nie mają. No, to nie będę się za bardzo przejmował tym, co biorę. Chcę mieć dobre granice. Także bierzemy to i to i bierzemy jeszcze... Kazań jest fajny. Właśnie go próbuję przerobić na jakąś głupią religię. Kasimow. O, Kasimow ciężko wchodzi. To jest... Tak jest pięć prowincji, to nie jest źle. A oni toną w długach. No, to nic nie zrobiłem więcej. No wiecie, ja nie widzę powodu, aby więcej jeszcze tracić manpowera i tak jestem trochę wychujały w tym wszystkim, więc jak ci przyjdą, to mnie zniszczą, więc ja przyjmuję pokój wcześniej, nie ma sensu prowadzić tej wojny dalej. A widzicie, pytacie mnie często, dlaczego ja nie gram e, na multi, kiedy zagram na multi. No, no, ja nie mógłbym tyle siedzieć na pauzie i pierdolić, gdybym grał na multi. Przynajmniej tak to sobie wyobrażam. Wkurwiałbym drugą osobę, gdybym kurde cały czas siedział na pauzie i się zastanawiał nad tym wszystkim. A gdybym nie siedział na pauzie, to już pięć razy by mnie zdążyli Węgrzy rozpierdolić, nie? Więc no, tak trochę średnio do tego podchodzę. Granie na multi. Chyba że z dobrym znajomym. Wtedy spoko, ewentualnie. Wtedy się nie wkurwię, jeżeli będę siedział na pauzie trochę, kiedy muszę. Eee, dobrze. Dobrze, dobrze. Eee, ja myślę, że tak to zrobimy. Kilka prowincji wzięliśmy i Węgrzy już nam nie zagrażają. Następnym razem będę uważał, kiedy będę chciał ich wzywać, bo oni faktycznie chcą przyjść i pomóc. Hmm. Ach, ten disaster. Development cost nawet. Dobra. E, ja ten War Exhaustion tutaj zmniejszę. I spalimy tę prowincję.
Czy to wszystko? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tyle tego było? Czy o czymś zapomniałem? Chyba tyle. Dobra. To jest spalone i trzeba by zrobić parę korów. To nie będzie drogie. Wszystko w porządku. Jedziemy do domu i będziemy musieli kombinować, co to kurwa zrobić z tym całym gównem. A, a tutaj to właściwie... A propos buntów, ja zwiększę tutaj autonomię. Bo to trochę niebezpieczne. To już jest unrest zero, spoko. Okej. Zatem, ty sobie przejść na Kazań i się staniesz na Kazań razem z tym typem. Chociaż to może być trudne. Dobra, ty się stań na Kazań, a ty się stań na tym głównie tutaj, bo oni, oni są razem, bo oni mają tam dwa osiem dwa, to muszą być z jednej armii. Teraz ty masz tutaj, to ty się stań na Alatyr, a ty się staniesz na Penzę. I wszyscy będą zadowoleni, wszyscy będą szczęśliwi. Dobra. I teraz co ja zrobię dalej? Great Advisor died. Estates demand control of territory. Pewnie kurwa więcej by chcieli. Jeez. Ten Manpower Recovery Speed to jest jednak coś, co jest naprawdę fajne. Chyba będę liczył na eventa, który zmniejszy mi influence z nimi. Nie chcę stracić tego wszystkiego i wyzerować sobie loyalty. Hej, dobra. To póki co możemy zwiększyć się od coś tam bardzo drobnego. Na przykład, nie wiem, to. Już są zadowoleni, wszystko w porządku. A tutaj pewnie nawet się nie zwiększyło za bardzo. No. Dalej jest osiemdziesiąt sześć. Dobra, gdzie mamy ryzyko buntu? Tu mamy Kiwan dwa i sześć, Karakum i Gurganj. To jest Karakum i Gurganj, to tam. To możemy tam coś wysłać. Ty idziesz na Karakum. Ty idziesz na Gurganj. Powstrzymamy to. Piąteczka. Patrzcie, jak ładnie nie wchodzą sobie w drogę. Okej, okej. Już, już spada, już nie będzie buntu. Rosjan coś jeszcze zbudował. Development niby mam zwiększone koszty developmentu, ale budowa budynków nie bardzo. Może baraki bym pierdolnął gdzieś w jakichś wartościowych miejscach. Jeżeli są jeszcze jakieś wartościowe miejsca tutaj. Hmm, wszystko to gówno, gówno i chuj. Widzimy to jakieś może wysokie? dwieście trzydzieści sześć to jest najwyższe tutaj, a to wciąż jest mało. Zrobię tutaj. Ale to, to w zasadzie się nie opłaca za bardzo. Masz tam sto osiemdziesiąt osiem ewentualnie.
No ale to tyle, to nie będę więcej robił. Trochę chujowy interes. Eee, Weapons Manufactory to jest... Można coś na tym zarobić sensownego? Ale to kosztuje w chuj. czterysta sześćdziesiąt. Nie, nie opłaca się. Zbuduję te budyneczki jakieś jeszcze tutaj widać może wartościowe miejsca, kurwa, to jest, nic tu nie jest wartościowe, bo przecież gram hordą. Zapominam, że gram hordą, a, a tutaj wszystkie prowincje najpierw musiałem rozjebać. Więc nic tu nie jest wartościowe. zero zero pięć, zero zero siedem. Też nie jest wartościowe, no. Jeez. Workshop. dwanaście, czternaście, o, o to jest, to jest coś ewentualnie. Już tak, tak prawie. Wezmę tą dwunastkę i reszta już mamy zapas. Nie należałoby wydawać wszystkiego na raz. Gruzja, co ty odpierdalasz? Conquest of Mush against Karakyunlu. Karakyunlu chyba nie jest teraz zbyt silne. Spoko. Mogę wam pomóc, albo w sensie powiedzieć wam, że wam pomogę, ale tak naprawdę to mam wyjebane. Eee, ten fort, to my się go pozbędziemy, bo on tu nie jest w ogóle potrzebny. Teraz co ja bym chciał zaatakować? Znaczy ja wiem, że teraz może jeszcze nie powinienem atakować, ale, ale ja chcę wiedzieć, co, co tu ma sens. Tych mogę zaatakować niby. Jaunpur i Multan. Tu jest Multan. Gdzie jest Jaunpur? To jest Jaunpur. Eh. Można by, można by mnie wpierdolić w sumie. Na Ming można by też wpaść. No i Uzbek też. Uzbek najła-, najbardziej w sumie. Myślałem, że jeszcze mam z nim jakiś ten trus. Ale nie mam. Sorry, czkawka. Dobra. Hmm, mam nadzieję, że ten event to mi się zdarzy, bo ja nie chcę wydawać punktów przed tym. Ewentualnie będę wydawał je na co innego, ale wciąż na development też nie powinienem ich wydawać. Więc... Na co można jeszcze wydawać punkty militarne? Na dowódców. Na... Chuj wie co, nie wiem. E, ale mogę za to wyłączyć na trochę Army Maintenance, bo żadnego buntu nie będę miał przez dłuższy czas. War Tax? O, War Taxes, na to można dać punkty. Spoko. Może się przydać. Nawbijamy sobie trochę więcej hajsu. Tu się trochę manpowera nazbiera. Tu już nie ma ryzyka żadnego, wspaniale. E, ty. Zapierdalasz w tamte okolice do Uzbeku. W zasadzie to po drodze, to, to, to wydaje mi się, że i tak nie jesteś w stanie przejść w każdej prowincji jak należy. Faru jesteś. To jest to jak? dwadzieścia dwa. osiemnaście. No, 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 ciężko.
Ale drygaj. On będzie wystarczający do zajęcia wszystkiego, co tam jest, ale w razie czego prześlemy tam jeszcze tego też, tylko że go rozdzielę na pół i, i prześlę gdzieś w tamtą okolicę mniej więcej jak na razie. Chodź, stary. Jadziem. Eee, to z Polsce, spoko. Chciałem wam powiedzieć tak przy okazji, jeżeli ktoś jeszcze ktoś nie czyta opisów e, filmików, więc może jeszcze nie wiedzieć. Jeżeli kogoś to interesuje, oglądanie trochę więcej mnie, to, to ja znowu założyłem taki anglojęzyczny kanał, ale wciąż prowadzę ten, więc nie jestem do końca zdra- zdrajcą ojczyzny znowu, nie? Więc spokojnie, spokojnie. Mam drugi kanał, jest po angielsku. Jeżeli ktoś chce, e, chce sobie troszeczkę jeszcze pooglądać i zna angielski, to, to, to zapraszam. Link w opisie będzie do mojego nowego kanału, jeśli nie zapomnę go tam wstawić oczywiście. Jeżeli zapomnę, to nazywam się Kurt Artur. Jak wpiszecie Kurt Artur E U cztery, to pewnie znajdzie. No, także tak, tak. No bo, no, no, ja nie wiem, czy do końca chcę, żeby tam było, wiecie, znowu dziewięćdziesiąt procent Polaków, bo jak was tam zaproszę, to tak będzie, ale yy, wiecie, przydałoby się trochę ruchu na początek, a później to sprowadzi więcej tamtych innych tam Angoli zagranicznych, wszystkich różnych dziwnych ludzi. Tej technologii nie bierzemy, pierdolę to. No, a, a jakbym miał trochę więcej, kurde, jeszcze, jeszcze widzów gdzieś indziej, to może, być może, kurwa, ee, tak. Być może jakieś hajsy będę z tego miał na piwo. Albo na nowe D L C do tej jebanej Europki, która już wyssała ze mnie pewnie ponad sto euro. Jeez. Kazani Separatist, Simbirsk. Co to jest Piety? Okej, okej. Spoko, mogę to wziąć. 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 Wiem, że wziąć. Coś zawsze wygodniej mówić wziąć. Jakoś tak, tak ładniej wchodzi wziąć. Nieważne, co jest, co jest poprawne. Eee, zaraz, ci są Kazani. Kazani to jest Simbirsk, Penza, Kazań, to, czyli to tutaj. To, co teraz podbiłem, no to w porządku. To oni tu sobie dostali, będą czekali, aż ten bunt wybuchnie. Wszystko w porządku. Tylko żebym nie zapomniał oczywiście zwiększyć army maintenance. Ale nie ma mowy, żebym zapomniał, bo zaraz będę wypadał wojnę, a wtedy samo się zwiększy, więc spoko. Ty tutaj rozbij się na pół. Nikt nie ma z nimi sojuszu nawet, więc zniszczę ich jak paczkę draży. Karakyunlu will see the Mush, Cizre in Sinjar. Okej, okej. Jednego favora dostaliśmy. Żadnej pomocy nie zaoferowaliśmy, ale spoko. Czy mam teraz Gruzję, która jest troszeczkę silniejsza niż wcześniej? Pytanie, czy oni będą szukali zwady z Ottomanami lub Persją. Jeżeli z Persją, to źle, bo Persja to mój sojusznik, a jeżeli z Ottomanami, to źle, bo Ottomanie to są naprawdę ostre nakurwiatory i mogliby mi, mogłyby mi zaszkodzić trochę. Więc wolałbym, żeby Gruzja już niczego więcej nie atakowała, chyba że pójdzie w tym kierunku. Aczkolwiek z tymi to mam jeszcze trus przez dłuższy czas. Dobra. Jadziem na piździanie. To inaczej nic z tego nie będzie. Uzbek.
E, bierzemy Aksary na przykład. Nikt się do niczego nie przyłącza, więc wszystko jest w porządku. A, zaraz, zaraz. Army Maintenance wezmę na start. To mógłby być dobry pomysł. Moskwa może mnie nie lubić trochę. Czy mogę jakoś zobaczyć, jak, jakie długi mają? Bo często jest tak, że jest pokazane, że nie zgodzą się na coś tam, bo ileś tam mają długu. A to chyba tylko, jeżeli jestem sojusznikiem. Jak nie jestem, to tego nie widzę. No nic. dwa, pięć, dwa. Czy ja nie zjebałem czegoś? To nie wygląda jak optymalny skład. Chociaż może trochę. Jak na hordy. dwa, osiem, dwa. No dobra. Ty podjedź pan tutaj. I wypowiadamy im wojnę. Declare war. Aksari. Jakiegoś lidera mamy może? No dobra, ty jedziesz tutaj, ty jedziesz... No tutaj. Ty tu, a ty tu. Nie sądzę, aby był jakiś... Aby był jakiś opór. Właściwie to oni chyba nie mają żadnego absolutnie wojska. <laughs> Dice. A może jakieś te? A, tu jest forteca. Niewielka. Spoko. To pozajmujemy to wszystko na szybkości. Lutowanie nie ma żadnego znaczenia z tego, co rozumiem obecnie, dlatego że jeżeli ja to mam zamiar później i tak zrejzować po podbiciu, to nie muszę tego lutować w tej chwili, dlatego że to jest ten sam, to samo pole hajsu, ten sam, ten sam basen hajsu, że tak to nazwę, nie wiem, pool. Dobra. Tribal Succession Crisis, o kurwa. Uh, current heir will die, strong claim becomes, ok, lose twenty-five horde unity, spoko, spoko. Rise of a Pretender, Baszkorostan. Czy kogo my teraz mamy w sumie? Żadnego nie ma? National Decisions, Denouncement, coś tam, coś tam. Dobra. Stability, Regency. A jak jest regencja? Ja nie widzę tej regencji, szczerze mówiąc. Jest tu regencja? Nie widzę regencji. Jest po prostu no legal heir. Hmm. No chuj. Czyli nie ma regencji. Eee, Baszkorostan, to jest to ze złotem, to było gdzieś tu. To jest Basz... Nie, to jest Baszgirt. Baszkorostan? Obok, okej. Ile tu się mieści żołnierzy? Tu jest tu dwadzieścia dwa tysiące. Dobra, weźmiemy jeszcze połowę tego. Skoczymy tam i wszystko będzie w porządku.
A ty kurwo, ty jeszcze chcesz walczyć. Gdzie ty idziesz? To Agidel. Damy lidera temu typowi, bo tamci tak nie potrzebują, tam nie ma żadnych wojsk wroga. Skasowani, wspaniale. Dobra, ty idziesz do tego typa, a ty wracasz tam, gdzie byłeś. Stabilność by się przydało zwiększyć. No i dużo hajsu trzeba, dużo. Dużo to dużo. I tak nie wiem na co wydać. Triangle Trade. Independent Tribes. Gains influence, loses influence. Do tysiąc pięćset pięćdziesiątego. Dobra, spoko. Co prawda tracimy piętnaście e, loyalty. I to jest trochę słabo. Naprawdę słabo. Będziemy mieć wtedy yearly horde unity minus dwa. Ale jakoś to się odzyska. Ważne, że możemy stracić influence. E, influence to będzie tak, do tysiąc pięćset pięćdziesiątego, podczas gdy to, co obecnie mamy e, Raising Tribal Influence, to jest do czterdziestego piątego, czyli czterdzie-, między czterdziestym piątym a pięćdziesiątym będę mógł e, zniszczyć tego, no, to, to gówno. Ten, ten, tak. Tribe, chuju moju dzikie węże. Więc robimy to. Proszę bardzo. Disloyal estates in your country. Very kurwa well. Jeszcze zobaczymy szmaty. Zniszczę was. Wszystko jest zajęte. Poddajcie się. All your base belong to us. Czy jak to, jak to szło w tym memie StarCrafta bodajże czy coś. All your base are belong to us. Hmm, to się nie uda i nie ma znaczenia. To się nie uda, nie ma znaczenia. Revoke course nie ma żadnego kurwa znaczenia, więc weźmy revoke course na wszystko, co posiadamy. Bo prestiż. Dobra, i jeszcze dodatkowo na wszystko inne, co się zmieści. Spoko. Jedno się nie zmieści tylko. A poza tym jest cacy. Czy na pewno zabrałem wszystkie prowincje? Tak. Sentiment. Teraz tak. Tu nie ma co rejzować nawet. E, ale możemy za to zwiększać autonomię. Autonomia, autonomia, autonomia. Hajsu myślę, że mi nie brakuje obecnie, więc wolę mieć mniej problemów. Dobra. Tyle. Jeszcze raise province ewentualnie.
Okej. Kurwa, coś mi słuchawki nie działają na jedno ucho. Tak lepiej. Ej, zatem, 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 zatem. To jest wszystko nasze. Spalmy to i tak. Nie, to już spaliliśmy. Ej, to teraz... Kory. Wszystko pokorowione. Będziemy się kierować w stronę Jarkandu, bo myślę, że na Ming to nie ma się co, co bardzo rzucać. Chyba że jest. Nie, Ming czterdzieści osiem tysięcy i mają manpowera. Nawet jeżeli mają technologię tylko... Tylko jedenaście? Mają kurwa jedenaście, tak jak ja. Fuck. To nie ma żartu z nimi. To ja nie chcę ich atakować. Zresztą wszyscy mają jedenaście niby, ale wciąż mają dużą armię. Nie ma się co, nie ma się co rzucać na silnych, skoro mamy jeszcze słabych pod nosem. Riazań, czy ty masz sojusz z Moskwą? Masz. Powinienem był rzucić im Annual Treaties na Moskwę, żeby z Riazaniem już nie mieli. Hmm. No chuj. E, Persja. Czy ty, czy ty mnie lubisz bardzo? Trust osiemdziesiąt. To chyba znaczy, że Persja nigdy nie może zerwać ze mną sojuszu ani nic tam. Zawsze będą mnie uwielbiali. A jak im teraz jeszcze dorzucę? Proszę bardzo, proszę bardzo. Lepiej być nie mogło. Znaczy mogło jeszcze o pięć, ale to z czasem przyjdzie. Jarkand, ty jesteś moim nowym celem. Wbijemy na ciebie i zniszczymy cię. Ale na razie powinienem chyba zająć się jakimiś buntami ewentualnie. No, może, może wbiję na jakieś bunty. Chodźmy w okolice Cirkasi zatem. Ty idziesz w okolice Cirkasi i ty idziesz w okolice Cirkasi. Ty idziesz w te okolice, gdzie już jesteś. A wy... To jeszcze będziecie mieć jakiś bunt wkrótce, ale to jeszcze nie teraz. Muskowite Separatist to też gdzieś tam. Dobra. Te bunty będą pierwsze, więc tam pójdziemy. Tak zgaduję, że będą pierwsze. W sumie to różnie może być teor- w teorii. Nie wiadomo, jak to będzie w praktyce. Dobra, e, ale ja kończę ten odcinek. Bo to już trochę trwa. O kurwa, State Demand Control of Territory. What? Coś wam dam, niech wam będzie. Uh, the royalty will still be below thirty percent. This will have the following effects in the province. Local unrest plus dziesięć. Hmm. No tak. Mamy zwiększony unrest we wszystkich prowincjach, których oni, które należą do, do tribesów. To jest trochę źle. A tam i tak się spodziewam buntów i tak, więc niech będzie. Wszystko jest dobrze. No, także w kolejnym odcinku sobie poradzimy z tymi, już z tym wszystkim i nasz kraj będzie żył i będzie wszystko w porządku. Także do zobaczenia. Cześć. Kurt.